Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Amen. Słuchajmy się jeszcze w drugi tekst Ewangelii tej niedzieli, tym razem z Ewangelii według Mateusza, z 21 rozdziału, od wiersza 28. A jak się wam wydaje? Pewien człowiek miał dwóch synów. Przystępując do pierwszego, rzekł: Synu, idź, pracuj dziś w winnicy. A on, odpowiadając, rzekł: Tak jest, panie, ale nie poszedł. I przystępując do drugiego, powiedział tak samo. A on, odpowiadając, rzekł: Nie chcę, ale potem zastanowił się i poszedł. Który z tych dwóch wypełnił wolę ojcowską? Mówią: Ten drugi. Rzecze im Jezus: Zaprawdę powiadam wam, że celnicy i wszetecznice wyprzedzają was do Królestwa Bożego. Albowiem przyszedł Jan do was ze zwiastowaniem sprawiedliwości, ale nie uwierzyliście mu. Natomiast celnicy i wszetecznice uwierzyli mu. A wy, chociaż to widzieliście, nie odczuliście potem skruchy, aby mu uwierzyć. Panie, prosimy, niechaj Twoje słowo w nas budzi wiarę. Amen. Bardzo ważne w wielu wypadkach, niemal decydujące. Pierwsze wrażenie. Dobrze się zapisać. Kiedy po raz pierwszy wstępujemy do nowej szkoły, na przykład, wywieramy naturalnie jakieś pierwsze wrażenia na swojego nauczyciela klasowego, na swoich nowych kolegów w ławce, a także na odwrót. Ta nowa szkoła, te korytarze, hala sportowa, nauczyciele, nowi kolegowie robią jakieś pierwsze wrażenia i na nas.
Pierwsze wrażenia połączone z pierwszymi dniami w nowym środowisku. Ale potem następują następne dni i następne kontakty i następne wrażenia. Ludzie, pomieszczenia się po raz drugi, trzeci, czwarty wydawają już trochę innymi niżeli po raz pierwszy. Do gry wstępują te drugie i następne wrażenia. Wydaje mi się, że Pan Jezus pewnego razu wypowiedział się na ten temat. Na temat pierwszych i następnych wrażeń. Właśnie w nami czytanym odcinku Ewangelii. To podobieństwo o dwóch synach i ojcu tak trochę przypomina więcej znane podobieństwo o dwóch synach i ojcu. Podobieństwo o synowi marnotrawnym. Tu i tam się rozchodzi o pierwsze i następujące wrażenia, które zrobią obaj synowie. Jednak w tym nami czytanym, krótszym wydarzeniu jest odmienność obu wrażeń jakby bardziej uwypuklona, taka bardziej widoczna. Mamy tutaj możliwość porównać te pierwsze i drugie wrażenia, którymi nam zaimponują obaj synowie. Można powiedzieć, że to podobieństwo o dwóch synach jest takim podobieństwem o nas samych, o ludziach, o naszej zmienności, o tym, że czasem i w naszym wypadku się te wrażenia zmieniają. To wydarzenie jednak się rozpoczyna u ojca, a ten się różni od swoich synów. Ojcowi się należy inna ocena niżeli jego synom. Zauważmy, to jest ciekawe. Ojciec wywiera stale niezmienne wrażenia podczas całego opowiadania. Na początku, w środku i pod koniec podobieństwa. Aczkolwiek dochodzi do odwrotnych sytuacji, takich złamów. Aczkolwiek się sytuacja w domu zmienia z minuty na minutę, z godziny na godzinę, Ojciec pozostaje ten sam, niezmienny. Nie przestawa swoich synów nazywać swoimi synami, a też ciągle ich obu zaprasza do pracy na swej winnicy. W każdej sytuacji ich życia, ich stosunku do Niego. W taki sposób nam Jezus przedstawia swojego Ojca, Ojca Niebieskiego. Taki jest Bóg. Nie zmienia swojej woli, swych postanowień z dnia na dzień. Nie zmienia swojej łaski wobec ciebie z godziny na godzinę. Ty się zmieniasz, ja się zmieniam. Czasem w dramatyczny sposób zmieniamy swój stosunek do Pana. On jednak zostaje niezmierny w swej łasce do nas, ale także niezmierny w swych roszczeniach do nas, w swych zadaniach, które mamy w życiu wypełniać. Ciągle zabrzmiewa to powołanie. Idź do mojej winnicy. Idź i pracuj w mej winnicy. A może to jest ten główny sens znanych wypowiedzi Pisma, w których się powtarza, że świat się zmienia, góry, rzeki, tylko Jezus, tylko Bóg nie. On się nie zmienia w swej miłości do nas oraz w swych zadaniach, które nam przygotował. Ojciec się nie zmienia, ale ci, którzy mają zazwyczaj się zmieniać, to my, Boży synowie, dzieci Boże. Pan Jezus bardzo trafnie tymi nagłymi zwrotami, nieoczekiwanymi zwrotami w postępowaniu obu synów, jakby ujął nasze ludzkie serce, te nasze skłonności do niezdecydowania, nasze chcenie i niechcenie, nasze tak i nasze nie. Tą sprzeczność pomiędzy tym, co by się miało robić i tym, co się w rzeczywistości robi.
Skomplikowaność duszy człowieka nas prowadzi do poznania, że wszelkie pierwsze wrażenia, które na nas wywierają ludzie, czy które my na drugich wywieramy, jest potrzeba traktować z wielką rezerwą. Pierwsze wrażenia bywają relatywne. Jest potrzebne poczekać na wrażenia następne. Jest potrzeba serce człowieka traktować w całości i to z całą jego zmiennością. I prawdopodobnie nie mamy poddawać się złudzeniu, że ktoś z naszych bliźnich potrafi zachować niezmierne stanowisko poprzez całe życie. To byśmy od niego chcieli, aby był jako Bóg. I tak nam, myślę, w ogóle nie wolno uważać. Jest rzeczą ludzką popsuć pierwsze wrażenie albo go niebawem poprawić. Jest potrzeba z tym liczyć. Pierwsze wrażenie nie jest decydujące. Pierwsze wrażenie, które na nas wywiera ten pierwszy syn, jest bardzo niesympatyczne. Ojciec się do niego zwraca z prośbą: synu, idź, pracuj dziś w winnicy. A on odpowiada: nie chcę. Zachowuje się w taki sposób bardzo arogancki. Swym sposobem poniża swego ojca. Jakby się mu wyśmiewa wprost w oczy, podważa jego autorytet. Kiedy Jezus wykłada swoje podobieństwo, takśmy zauważyli, że mianuje dwie grupy ludzi, których ma na myśli, kiedy opowiada o pierwszym synowi. Mówi o publicznych grzesznikach, którzy w jego czasach przedstawiali przede wszystkim celnicy i nierządnice. To oni swym postępowaniem jakby wypowiadali swoje głośne nie do Boga. Nie Jego ojcowskim zadaniom i oczekiwaniom. Nie Jego łasce.
Wiemy, że celnicy to robili poprzez taką polityczną kolaborację z władzami Rzymu, któremu pomagali, zwłaszcza na podatkach, ubijać Boży lud. No i te nierządnice, te prostytutki to robiły zaś poprzez moralną kolaborację, kiedy uwodziły Boży lud z drogi przykazań i posłuszeństwa Bogu. Byłoby bardzo interesujące, na które grupy by Pan Jezus pokazał dzisiaj. Kto są dzisiaj ci jawni, widoczni grzesznicy, którzy tak publicznie, arogancyjnie wypowiadają nie Panu Bogu. Są to wysoko postawieni ludzie w białych kołnierzach, którzy się zachowują w bardzo niemoralny sposób. Są to autorzy brzydkich relacji internetowych, telewizyjnych. Są to profesorzy, naukowcy, którzy ufni sami siebie, swojej wiedzy, zwiastują taki praktyczny ateizmus. Są to upadłe gwiazdy pop music, gwiazdy sportowe, które zeszły na manowce. Wydaje się, że koło nas są dziesiątki takich jawnych przeciwników Boga, takich publicznych przeciwników Pana Boga i Jego woli. Dziesiątki tych, którzy tym, co produkują, tym, gdzie prowadzą, wypowiadają to rzetelne nie Panu Bogu. I takie jest nasze pierwsze wrażenie, kiedy występowanie takich ludzi śledzimy. Jednak wszystko się może jeszcze zmienić. Dużo z tych, którzy się dzisiaj naśmiewają Bogu, mogą jutro pójść na Jego winicę. Bardzo w nieoczekiwany, szokujący sposób zmienić swój życiowy pogląd. Z tego hałasnego nie na to ciche i pokorne tak. I właśnie w tym kierunku nas prowadzi Jezus poprzez to podobieństwo. Nie kładźmy nacisk na pierwsze wrażenia. Bóg mieni dzieje świata. On zmienia przede wszystkim dzieje ludzkich serc. On cudownie zmienił to serce tego pierwszego, aroganckiego syna. Serce, które po jakimś tam upływie czasu zrozumiało, co robi.
Było to serce, które w końcu lutowało, czyniło pokutę. Pan Jezus tę zmianę wrażenia w bardzo trafny sposób ujął w tym czytanym drugim tekście ewangelijnym w postaci owego celnika, który tam w tyle kościoła bił się w piersi i tak szczerze wyznawał: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Serce pierwszego syna w nieoczekiwany sposób doznało obrócenia. Z tego głośnego, hałasnego nie ojcu w to ciche, niepozorne tak naśladowania. W decyzję jednak pójść na Bożą winnicę. W wypadku wrażenia, które na nas wywiera drugi syn, jest to zupełnie odmienne. To pierwsze wrażenie jest takie bardzo pozytywne, takie przykładne. Ojciec się do niego zwraca z prośbą: synu, idź, pracuj dziś w winnicy mojej. A on odpowiada tak bardzo grzecznie, przykładnie: tak jest, panie, idę. To stanowisko szacunku do Boga, respektu wobec autorytetu Bożego jest wprost przykładnym wyznaniem wiary. Ale tylko co się posłuszny syn otoczy do ojca plecami, już wie, że nie pójdzie. To jego w kościele głośno wyznawane tak się za progiem domu Bożego zmienia w to ciche, praktyczne nie. Taka wielka blamaż, taka ostuda. Kogo miał Pan Jezus na myśli w wypadku drugiego syna? Na pewno pobożnych swoich czasów. Wszystkie te grupy uczonych w piśmie, z którymi prowadził te długie godziny rozmów, jak o tym świadczą Ewangelie. Miał na myśli grupy, które jednak nie zawsze potrafiły to nauczone wprowadzać w praktykę życia.
I tutaj Jezus na przykładzie tego drugiego syna, tego syna takiego bardziej sympatycznego, jakby nastawia zwierciadło swoim naśladowcom, nam, potocznym chrześcijanom. W tym zwierciadle prawdy może każdy z nas porównać te wrażenia, które wywieramy na swoją okolicę, tutaj wśród zgromadzenia ludu Bożego, z tymi wrażeniami, które wywieramy na swoją okolicę właśnie poza granicami Kościoła. I człowiek się w tym Jezusowym zwierciadle czasem przyłapie. Czasem może każdy z nas zobaczy samego siebie, jak się dołącza do tego powszechnie wyznawanego nie Panu Bogu. Nie tego aroganckiego nie, hałasnego nie, ale tego cichego nie w tej szarej praktyce życia. Chociaż nie tutaj, nie poprzez pieśni, nie w wyznaniu wiary, ale w jakichś tam błędach szarych dni, w jakichś tam niestosownych stanowiskach wobec drugich ludzi, czy w sposobie, jak się zachowujemy w już mianowanej szkole, czy pracy, czy w otoczeniu, w domu, między sąsiadami. Podobieństwo, w którym Pan Jezus relatywizuje pierwsze wrażenia, się rozpoczyna słowy: a jak się wam wydaje? Co się o tym wy myślicie? A my tym pytaniem możemy nasze rozważanie nad tym podobieństwem dzisiaj zakończyć. A jak się wam wydaje? Co wy na to? Który z tych dwóch synów wypełnił wolę ojcowską? A słuchacze Jezusa, może ku jego zdziwieniu, ale poprawnie odpowiedzieli: ten pierwszy. Ten, który ojcu najpierw do oczy powiedział nie, ale potem czynił pokutę i poszedł na jego winnicę. Nie wiemy, jak to było z tym drugim synem. Nie wiemy, czy on także doszedł do pokuty, a czy i on powrócił pracować na dziele Bożym. Ale jest to możliwe. To podobieństwo ma może celowo taki otwarty koniec, bo każdy z nas może się odnaleźć w skórze jednego z dwóch synów.
Czasem jest nasza pozycja przed Bogiem takie uparte, nie? Ale Pan Bóg nas może w końcu doprowadzić na swoją winnicę. A czasem nasze życie rozpoczyna tak wzorowo, tak stanowczo, tak, wobec Bożego Słowa, wobec pracy na Jego dziele. Ale biegiem okoliczności się możemy odnaleźć na zupełnie innej winnicy, na zupełnie innym terenie, w służbach zupełnie innego Pana. A jednak, a o tym też to Słowo Boże mówi, jednak i wtedy jest ta kurtka, ta wrotka do Bożego Ogrodu dla nas nadal otwarta. Byliśmy w tym tygodniu z rodziną na południowej Morawie. I co mnie zaciekawiło, że te winogrody nie mają ogrody. Są publicznie dostępne z ulicy, z drogi. Każdy może wstąpić na winnicę. Nie są tam kurtki, wrota. Może ta otwartość prowadzi do tego otwartego końca nami dziś czytanego podobieństwa i jest takim wielkim zaproszeniem i do rewizji naszego życia, a może i do zmiany stanowiska wobec pierwszym wrażeniom. One często kłamią, a czasem są wezwaniem do stanowczej zmiany w naszym życiu. Amen. Módlmy się. Drogi Ojcze, dziękujemy, że Ty się nie zmieniasz. Dziękujemy za to, że pozostawasz Ojcem każdego z nas. I w tym wypadku, kiedy się z Twoich synów stają synowie marnotrawni, którzy gdzieś w świecie błądzą. My Ci, Panie, dziękujemy za te otwarte ramiona, ręce, które do nas masz. My Ci dziękujemy i za to przyjęcie Twojego słowa, przyjęcie Twojego ludu, za to, że tak śmiemy jeszcze przystępować przed Twój ołtarz.
Że możemy jeszcze zginać kolana przed Tobą. I tak Cię, Panie, prosimy, byśmy nie byli tylko Twoimi wyznawcami w słowach, w pieśniach, ale byśmy potrafili wyznawać Cię i w tej praktyce naszego życia, w tym myśleniu, w tej pracy, byśmy i tam, poza granicami Kościoła, byli działaczami na Twej winnicy. I jako tacy grzesznicy, jednak dzieci Twoje grzeszne, chcemy się razem połączyć i do swojego Ojca z ufnością zawołać. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wodź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, bowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże i chroni serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.